Siema, jestem Guzik, a w dzisiejszym filmie z Kwadratowej Masakry pokażę wam kilka najciekawszych urywków z rozgrywki sprzed kilku ostatnich dni. Główny wątek jednak będzie oparty na lootboxowej walce oraz o tym, że prawdopodobnie złamałem regulamin kwadratowej. A nawet w sumie nieprawdopodobnie. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, to oczywiście zapraszam do subskrybowania, do <laughs> Siema Lexton, do subskrybowania, zostawiania łapek w górę, komentarzy, no i oczywiście po więcej ciekawego kontentu na mojego Instagramka i na drugi kanał, na którym za niedługo już pokazujemy nasze rogi, znaczy moje. <laughs> I miłego oglądania. Dobra, zanim wam to pokażę, to jeszcze wam pokażę, co udało mi się z lootboxów u Zachy, u którego straciłem ponad $200 plus jeszcze $75 wpłynąłem Blaszce. Mimo że Blaszka już jest... Kiedy on tyle? On jak 2 godziny temu czy 3 mieliśmy lootboxy, event lootboxowy, miał $20, a teraz ma 522. Co się wydarzyło? Nie wiem, dobra. No, ja mu pomagam. Aha, no właśnie tak. Właśnie taki jest świat. Dobra, i to wszystko wygrałem z lootboxów u Zachy. Chyba że może jeszcze tą sztabkę złota, nie pamiętam. Ewentualnie może coś jeszcze trochę więcej, ale to jest taki core, co nie? Jest sztabka nederytu, leje, kowadła, no fajnie, fajnie. I teraz właśnie zobaczymy, ile jest w ogóle expa. Mam teraz 7. level, praktycznie, że początkowy. Zobaczymy, ile jest expa z 64 butelek expowych. Będę chciał sobie zrobić, naprawić sobie spodnie, buty sobie zrobić, łopatę i jeszcze ten kilof naprawić. No, wcale tak dużo nie ma tego levela. No właśnie, nawet nie ma 30. No dobra, no to. Ach, myślałem, że będzie więcej. No dobra, ale teraz wam lecę pokazać ten mój sklepik. A więc tak, dowiedziałem się przychodząc tutaj na miejsce, że nie tylko ja mam porachunki z Ewronem z tamtego dnia z lootów, z lootboxów. I nie tylko ja wpadłem na pomysł, żeby żółwia <laughs> zabrać. I tutaj Lexu zabrał Jasia Dąbrowskiego, a my zabierzemy Jacusia. Poza tym, że ja go zabiorę, no to jeszcze zrobimy takiego małego pranka, haha, że... O, to jest coś nie tak. Że zrobimy pranka, że niby coś wybucha, że tutaj jak wchodzą pyk, to będzie pociągnięte i to będzie TNT, pyk, które i tak zresztą wziąłem od nich ze skrzynek, no bo halo, halo, no. Mam nadzieję, że te rybki nie zginą, a jak zginą, no to przyniosę im je potem. Będzie pociągnięte pyk, pyk i tam wybuchnie sobie TNT i ono nie zrobi żadnych szkód, po prostu wybuchnie, co nie? Więc do dzieła, do dzieła. Albo wiecie co, jak tak myślę, to jednak tutaj to zakopiemy.
Jednak nie będę tego ciągnął aż tam tak daleko. Tylko po prostu tutaj będzie. To spadnie sobie do wody. To chyba to musi być tutaj, o tak, żeby to nie dotykało nic innego. Żadnej innej struktury. Dobra, pułapka zrobiona. To powinno spaść i wybuchnąć w wodzie. No jak tak się nie stanie, to sipał. Dobra, znalazłem już sposób na wyciągnięcie żółwika stąd. I żeby było zabawniej... Jezus, ale to są lagi, jak jest deszcz u mnie. Ojej. I żeby nie było, wiecie, tak monomatematycznie, że o, do westernu go zabiorę, to schowam tego żółwia pod domem Ewrona. Chodź, żółwiku. Idziemy. Idziemy czy nie idziemy? No i kozak. Mamy zrobione tutaj <clears throat> chwilowe mieszkanko dla Jacusia. Może nawet to jeszcze, o, tutaj mu rozwalę, niech ma. No i idziemy teraz pisać tabliczkę. Jacuś również nie mógł żyć ze złodziejem pod jednym dachem. Ach, muszę dorobić, bo nie mam tylu drewna przy sobie. Shit! Pod jednym dachem, więc wyemigrował z westernowym kumplem. I myślę, że więcej nie muszę nawet dodawać, że te dwie tabliczki wystarczą, żeby Ewron ogarnął, o kogo chodzi. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja. Tam ma TNT, tutaj nie ma Jacusia i Jasia Dąbrowskiego też nie. No to zobaczymy, zobaczymy.
Patrzę w twoje oczy.
Aha.
Słuchaj mnie uważnie.
No.
Oddajesz w tym momencie dziecko Jasia, albo inaczej pogadamy.
Jakie dziecko Jasia?
Gdzie jest dziecko Jacusia?
Jacusia?
Jan Dąbrowski, gdzie on jest?
W sensie ja mam Jacusia.
Nie, my mamy Jacusia.
Nie no, my mamy ich dziecko tylko.
<laughs>
Oni porwali Jacusia i Stasia.
Nie no, Jacusia ja mam.
Nie macie Jacusia.
Oddawaj Jacusia, gdzie jest Jacuś?
No mam Jacusia, no stary, dzisiaj go wziąłem, no.
Jak go wziąłeś?
Gdzie?
No przecież on był obok zakopany, tylko...
Jezu, no i chłop go znalazł od razu! No.
No bo dźwięki wydaje, no udajesz w tym momencie?
On dźwięki uda... Jaki głupi ty...
No wydaje dźwięki, to go usłyszałem, odkopałem i se stał obok, no przecież.
Ale głupi Jacuś. Jezu. No to nie miało tak wyglądać.
Dobra!
No.
No nie.
Słuchaj, Guzik, gdzie jest Jaś?
A Jaś to ja nie wiem, Jasia to wiesz, możemy razem poszukać.
No to trudno, nie wypuszczamy cię, kiedy nie znajdziemy Jaś.
No, ale ja tylko Jacusia. Jacusia tylko wziąłem, boście mi ukradli.
Półwinny jesteś, to wiesz, gdzie jest tego, Jaś.
Wasz team ukradł mi czarnego lootboxa.
To.
Guzik, skąd takie pomówienia? Skąd niby to masz ten...
No.
Skąd taka informacja?
Widziałem dowody, filmy.
Jakie?
Jakie widziałeś film? Co ty widziałeś?
Jakie dowody?
Było nagranie z lootboxa.
Impuls?
Było nagranie z lootboxa.
Impuls cię wziął? Jaki u lootboxa?
Nagrania z lootboxa, gdzie tam kamera jest?
Było z event... Mhm. Było...
Kamerę? Pokażesz mi, gdzie jest tam kamera na lootboxach?
Tak. Tak, dobra, zabierz.
Dobra, masz level? Dwa?
Nie.
No jak tu nie masz? No masz level.
O 9 mam.
No to właśnie, podnieś go.
No.
Ale no nie, no podnieść go chcesz?
Podnieś go, odrzucik, no podnieś, podnieś.
Nie!
Przecież Jacusia miałeś ścianę obok, no.
No podnieś go, no bo on nic nie będzie widział, no.
No ale Jasia musimy, no, znaleźć.
No podnieś go, stary, jest nas dwójka, ja mam netherite'owy miecz Sharpness 5, on nam nigdzie nie ucieknie. Najwyżej się wyloguje, no.
Perły ma, no.
Zrobimy trapa do tego, do bedrocka i się zesra, no dawaj.
A, ja się zesram. Ja się zesram.
Guzik, nie, to mówiłem na ucho blaszce. Zagraj trochę RP, przepraszam, że wymuszam, no.
<laughs> No!
Nie chcę bana. Chodź, guziczek. Chodź.
Chodź, guzicek, chodź. Bo ci guziki wyciśniemy za chwilę.
O.
Chodź.
O Boże, blacha. Uspokój się, patusie.
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Nic nie będziemy wyciskać, no.
Trochę mnie poniosło.
Zapraszam, guzik, płyniemy. Na główną wyspę.
Płyniemy. Na główną wyspę.
Czyli działasz w porozumieniu z Lexusem.
Nie. To ja w ogóle nie mam nic do Lexusa.
A. O! To ciekawe bardzo, bo tylko ty otwierałeś włas w tego, gdy Lexus kradł.
To ciekawe. To prawda.
Lexusa nie ma nad tym.
Tak, a thorek.
Tak?
Albo blaszka.
No.
<laughs> Czy wybuchł...
To kto?
No wy.
No to co, no?
Wybuchło wam TNT jak wchodziliście?
Nie.
Nie, tak.
Tak?
Tak mi wybuchło.
A.
Była asekuracja wody.
I nic się nie wydarzyło, tak? Tylko wybuchło.
Ta wybuchła.
To dobrze. To miało postraszyć tak tylko.
Bla, uspokój się!
<laughs> No co, no co?
Blacha, zostaw go! Blacha, uspokój się!
On jest chory, ja...
Jestem spokojny, jestem spokojny.
Odetchnij sobie!
Blaszka, no!
Dobrze, dobrze.
Zesram się.
Zapraszam, guziczku.
Bo się zesrałeś już prawie.
Blacha, nie możemy zabić jedynego naszego świadka i człowieka, dzięki któremu możemy odbić przecież...
Możemy go powalić i wziąć na plecy. I tam go podnieść.
Ale to będzie wolniej, nie można skakać. Nie, bez sensu. Serio, nie ucieknie, no. Chyba że ma perełki. Masz, guzik, perełki?
Mam 10, no, no, no. Nie no, żartuję, nie mam żadnej perły.
A, dobra, dobra. Ja ci wierzę. Nie wiem dlaczego, ale dobra.
O, widzisz blaszka? No. No! No on jest...
Blacha,
No ja nie wiem!
<laughs> Ja nic mu nie robię, no!
uspokój się!
No i zaraz spodni nie będę miał.
Oho, chyba...
Ręka mi się tyśła.
On, ja nie wiem, jakiej ty jesteś. Masz przecież dziewczynę, moderatorkę Nexe.
Ma, Zuzę.
No.
No, myślę, że dziewczyna...
A ty masz też?
<laughs> Przepraszam. Dobrze, chodź, zapraszam, zapraszam.
No powiedz, nie, thorek, powiedz.
Blacha? Co?
To dokończ.
Z czym?
A bo on mówił, że...
Chciałeś powiedzieć.
Zapraszam, guziczku.
Ale ja mam tu lagi jakieś straszne, tak...
No bo tu każdy ma lagi, bo tu są tak zwane kurczakary robione.
Jezus.
Guzik!
<laughs> Cześć.
No cześć, cześć, chodź, chodź.
No ale tu obok jest furtka, no.
Dobry.
Uspokój się, chodź. Przestań się popisywać.
Ale, no dobra, ale i co, jak wam udowodnię, że tam jest kamera, to dogadamy się z oddaniem czarnych lootboxów.
Tak, ta.
Dobra, dobra. SKKF, słuchaj, potrzebne wsparcie.
Co?
Co?
Co? Ja tu za plecami jestem, słyszę
Co?
Ta, ja
cię.
Co?
jestem przed plecami. Czy na brzuchu?
Słuchaj, potrzeba kamery na lootboxach, szara.
Dobra, jesteśmy przy lootboxach.
Ale o, no co pan, no?
Jesteśmy przy lootboxach. Proszę pokazać mi.
W boksach.
Szybko SKKF.
Tak. Mhm.
Proszę, niech pan zobaczy. I to nawet nie, że byle jaka.
Ta.
Ale... O, tutaj jak pan popatrzy tak cyk w tę stronę, żeby było wszystko widać, prawda?
Tak. Mhm.
Jest ten.
Ta.
To tutaj cały czas kamera była. I to jeszcze wasza, waszej produkcji.
Zestrałem się guzik.
Blaszka, czy mógłbyś?
No, no ale no, ale mogę pokazać nagranie z tej kamery, no.
Dobrze.
Dobrze.
Panie Guziku, no zesrał się pan.
Śmierdzi trochę.
Ale nie, no gdzie zesrał, no.
Proszę, dobrze, proszę pokazać nagranie. Proszę pokazać nagranie. Mhm.
Ale no to jak ja mam teraz pokazać nagranie, jak ja wiszę na jakichś barkach, co prawda bardzo umięśnionych i takich widać, że...
Proszę pokazać nagranie z GoPro. Proszę wyrzucić z kieszeni to nagranie. Wie pan, co to jest pendrive?
Mhm.
To poproszę. Poproszę nagranie.
A nie mogę nic wyrzucać.
Nie, no tak, może pan.
<laughs> Nie mogę! W tej ogólnej kieszeni.
Obrot był, bardzo dobrze.
Witam, witam, jestem.
Ogólna kieszeń.
Koniec, dobra, koniec
Tak,
Ogólna kieszeń.
lootboxów.
ogólna kieszeń.
Koniec?
Rozumiem. Ogólna jest faktycznie.
Mhm, tylko tam timestamp jest zły, ale tam trochę trzeba cofnąć.
No, panie Guziku, ja rozumiem, że można być niedoinformowanym, ale jak to się nazywa, nieznajomość prawa szkodzi.
Tak, tak. Mhm, mhm. Aha.
I impulsy brane nie ze swojej kamerki GoPro nie transferują jako dowód.
No, no, no.
Rozumie pan?
Naprawdę?
Naprawdę.
Nie, no.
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 A nawet jeżeli... No dobra. Tak w ogóle?
A nawet i jeżeli... To nie.
Tak, nawet jeżeli też nie.
Nie.
Nawet jeżeli cokolwiek, nie.
Też nie.
Też nie.
Że...
Także jest jak jest.
<clears throat>
No, panie Guziku. No trochę...
To możemy zrobić tak, że nie było żadnej...
No. O, rozwiązanie. Tak, słucham, rozwiązanie.
Tak, tak, tak. Nie było żadnej kamerki.
Mhm.
Nie było żadnych nagrań, pendrive'ów.
Tak.
Nawet mogę zapomnieć o tym, jak mnie traktował pan Blaszka.
Mhm.
Mhm.
I po prostu ukradłem tego żółwia dla fanu.
I postawiłem go obok, bo stwierdziłem, że tak będzie zabawnie.
No wezmę i się zżygam.
Nie wiem, dla fanu Guzik też okradasz ludzi normalnie, czy po prostu...
Ale nie, ale ja przecież nie ukradłem go. Ja go przeniosłem obok. Bo ja tam poszedłem nakarmić i on powiedział...
Nie, za chwilę wracamy się do tego, do naszej bazy i piszę ukradliście. Że żądacie okupu na dodatek.
Panie Guzik, dam panu przykład. Jeżeli przestępca włamie się do skarbca Banku Narodowego Hiszpanii, weźmie wszystkie pieniądze i postawi je, nie wiem, w kanałach, to nadal jest to złodziejstwo i kradzież.
Aha. No ale on to zrobił, bo chciał się przetestować, czy w ogóle może, tak?
Przetestować!
Przetestować to się pan może matce, rozumie pan, z portfela pieniądze sobie joinknąć.
Mhm.
To się pan przetestuje.
Nie, no mamusi Nie, mamusi się nie kradnie pieniędzy.
Aha, ale Jacusia to już tak, ta?
No bo ja coś mi powiedział.
Jacka, Jacka. No pięknie.
Thorek, ja mam pomysł.
Ja...
Panie Guzik, ja mam rozwiązanie tego problemu.
Po piwku?
Nie, nie po piwku. Na pewno nie po piwku.
No, ja postawię piw. Ja postawię wam piw.
Nie, na pewno nie. Proszę pana.
Ale najlepszej jakości piwko z zachodu.
I drzwi zepsute, TNT podstawione, też dla fanu.
Ja nie wiem.
Drzwi przez przypadek, no przepraszam.
Drzwi przez przypadek. Mhm, tak.
Ja chciałem naprawić, ale nie wiedziałem, czy to w tę futrynę, czy w tamtą futrynę.
Mhm. Wie pan, ile to naprawiałem? Wie pan, ile to naprawiałem?
2 sekundy?
45 minut.
Mhm, 45 minut, mhm.
Tyle czasu pan mi zabrał z życia.
Mhm.
Blaszka, poczekaj, no!
A tu nawet... No ale gdzie 45 minut, takie drzwi?
Blacha!
O!
Poczekaj.
Dobra.
Tak, 45 minut.
To tylko 1000 kilofem, <clears throat> tak po plecach.
Panie Guzik, mamy dwa rozwiązania tej zagadki, a właściwie trzy.
Mhm, mhm. Aha.
Uwaga, przedstawiam trzy propozycje, pan wybiera którą, ok?
No dobra.
Dobra. Pierwsza propozycja. Blacha kończy to, co zaczął. Tak?
Mhm.
Blaszka się cieszy. To jest pierwsza propozycja.
Ja się cieszę.
Druga propozycja to jest stak diaksów. Pan nam daje stak diaksów, my zapominamy, Jacuś się znalazł, nigdy nie było żadnego problemu.
A ja coś nawet się nie... Przecież ja coś cały czas był.
O, proszę pana, bo detektyw Thorek to zadziałał.
O.
Także stak diaksów to jest druga propozycja. Trzecia propozycja, ostatnia, to są 4 Netherite Ingot, czyli sztabki netherite'u, 4. Nie 20, nie pół staka, 4.
Aha, aha.
4 sztabki netherite'u, które można kupić na spawnie, więc może w ogóle pan w ogóle nie zbierać.
Mhm, mhm, mhm. A ja mam jeszcze inną propozycję.
No i jeszcze jest czwarta propozycja.
O, no.
O.
Mówi pan nam, gdzie jest Lexus? Idziemy tam? Znaczy Lexus. Mówi pan, gdzie jest Jaś, porwany przez Lexusa? I się rozchodzimy. Jeżeli tam jest, w tym miejscu.
Jezus.
Ja nawet nie wiem.
Propozycje.
Dobra, no.
Blacha już się niepokoi.
Możemy dogadać, że...
Widzisz ten miecz? Widzisz ten miecz?
No właśnie nie widzę, bo nic nie widzę w sumie.
Odpowiadaj szybciej. Szybciej odpowiadaj. Szybciej odpowiadaj.
1, 2, 3 lub 4. Proszę bardzo.
Trójkę, trójkę, trójkę wybierz, panie.
10 sekund. 10.
Trójkę.
Czyli wybiera pan 4 netherite'u.
Tak, myślę, że się dogadamy, no. A jeszcze mam zaległe u pana marzenie do spełnienia, tylko że nie miałem okazji Ejza niestety.
Tak.
O.
No dobrze.
A Blasia?
Pana wybór.
No.
A nie chcesz użyć swojego?
Tak.
To użyj.
Masz znaleźć nam Jasia.
Yes. Przecież to content wam zabieram tylko.
To może nie. To co?
<laughs>
No dobrze, to czekaj.
A dać na...
Ty masz, guzik, 114 dolarów.
A pożyczyłem wczoraj na ten, blaszce właśnie.
Blaszce, tak. Nie, ty dałeś charytatywnie.
A on mnie tak traktuje dzisiaj, no. No dałem,
No właśnie.
Dobry człowiek z ciebie.
o, właśnie, dałem.
Dobry człowiek. Spełniasz marzenia.
Charytatywnie. Mm?
Ale gdy nam okarasz Jaczusia i Jasia, to już się kończy.
Filantrop. Nie, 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 bo ty to tak przedstawiasz w takim świetle, że o, okrada ten. To nie, patrz, filantrop na kolejkę da jak chce.
Tak.
Mhm.
Dobra dusza spełnia marzenia.
Mhm.
I komik. No czy to nie było zabawne?
Ja bym to nazwał pajac.
Czy to nie było zabawne?
Pajac. To jest ten zawód. Pajac.
I czasami wejdę na pajacyka i kliknę, tak.
Jak to mój idol mówi, w stadzie każdy ma jedną rolę. Ty robisz za czuba.
Oła, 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 oła,
Oj, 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 prawie że zginąłeś.
Oj, oj, oj!
oła, oła, oj, oj.
Jezus. No, mogło być słabo. Blacha, ty masz...
A widział pan mój sklep tutaj nowy?
Nie, nie mam.
Widzieliście?
Czy co widzieliśmy?
Mój sklep?
Nie widziałem chyba.
O, tu jest sklep chyba, co nie?
O jest, o Boże, można oddychać.
Zostaw go, Blacha, zostaw, uspokój się.
Mam dwa serduszka, mam dwa serduszka.
Już nie jestem spokojny.
Dobrze. Te Netherite, no, sztabki Netherite'u.
Cztery.
4.
Cztery.
To na kiedy?
I... No co, no... Od ręki! Od ręki!
Od ręki, super, to czekam.
Znaczy, nie no, może aż tak nie. <laughs> Ale zobaczę, ale...
Nie, no czekam, czekam.
A zobaczmy, po ile są. Gdzie to można kupić?
Na spawnie były kiedyś.
A to wiem, że na spawnie, <laughs> ale gdzie?
Nie wiem, ale czuję, że to jest scam, a nie event, dlatego postanowiłem. Okej, tu mamy, co tam mamy w środku?
O, ja już widzę.
SKKF Torch za
Torch.
Jest.
200. Proszę nie klikać tyk, tyk.
Tu.
Ender Pearl za 30.
20 za jeden ancient.
A tu jest pusto, ej, pa, tu sklepu nie ma, pa, pa, pa. Tu sklepu nie ma.
A z ilu się robi? Z ilu się robi ten?
Chyba jest, wiesz? A nie, nie ma.
Nie.
I co tam jest?
Za ile? Już panu mówię. Potrzebuje pan 4 takich, żeby zrobić jedną sztabkę. No ale może też pan sam wykopać, prawda?
No, to ja jeszcze w Netherze nie byłem.
A.
A chcecie... <coughs> Chcecie zobaczyć mój asortyment?
Rozumiem, rozumiem.
Tu jest sztabka.
Nie, chcemy zobaczyć 4 sztabki netherite'u.
No, ale przed tym jeszcze mój asortyment.
Tu w ogóle pan Netherite za jedną sztabkę $80, pa.
O, to był... O, patrz. To byś miał już jedno
Tu jest jeszcze lepsza cena.
No wiesz, no wczoraj by mnie było stać, no ale no...
dzbanie. Znaczy to jest taka sama cena jak tam.
Raz, że zostałem okradziony...
Nie, nawet lepsze, bo tu masz jeden debris, a nie, jeden debris za 20.
Za 20.
Myślałem, że za 40 jest.
No, czyli potrzebuje pan 16 debrisów ogólnie.
A nie chcecie może przycisku kupić?
Za 5?
No 5 za 5. No co z łukiem, no.
No, to co, panie Guzik?
Zuba używam.
Kiedy mniej więcej, jak możemy się spodziewać?
Jutro? Super. No to ugadane, no to do jutra.
No jutro na pewno, jutro na pewno.
Jutro? Dobra,
Na
Jutro super.
dobra.
pewno, na pewno.
To jutro się upomnimy.
Ale... <sighs>
Ha, to co, ha?
No bo ten czarny boksik, no.
Nie, nie mogę. Jaki cały boksik? O co ci chodzi?
Panie Przycisk, na jutro się umawiamy i wszyscy są szczęśliwi.
Nas tu nie było. Dokładnie. Elo, elo. 3, 2, 0.
No idź, idź pan, idź.
No. Proszę bardzo na zachętę ziemniaczek.
<laughs> Dziękuję za pieczonego ziemniaczka.
Nara.